Cześć, Dorota, Cypr24. Spotkaliśmy się dziś z panią Iwoną Kamińską. Iwona, dzień dobry.
Dzień dobry.
Iwona, polska katechetka na Cyprze. Prawdopodobnie wielu rodziców o tym nie wie, ale przygotowujesz dzieciaczki do komunii i
Do sakramentu pierwszej Komunii Świętej, tak.
jak można Ciebie znaleźć?
Jak można mnie znaleźć? <laughs> Więc no, oczywiście są informacje, że w każdą drugą sobotę miesiąca w Limassol odbywają się msze w języku polskim. Można oczywiście, serdecznie zapraszam na mszę, można mnie tam znaleźć.
I jak wygląda takie przygotowanie? Rodzice kontaktują się z Tobą i jak to wszystko wygląda?
Tak, rodzice kontaktują się ze mną, dzwonią, zapisują swoje dzieci. Umawiamy się na spotkanie we wrześniu. Mówię rodzicom o przygotowaniu, jak będzie się odbywało to przygotowanie.
Gdzie odbywają się zajęcia z katechetą?
Wcześniej zajęcia lekcji religii odbywały się w St. Mary's School. Natomiast od paru lat w tej chwili odbywają się w salce katechetycznej przy kościele.
Czy w każdym mieście można takie lekcje odbyć?
To znaczy podejrzewam, że tak, że oczywiście jak najbardziej w każdym mieście powinny się odbywać takie lekcje religii.
Czyli jeździsz po całym Cyprze?
To znaczy tak, od 2 lat, tak, od 2 lat tak. Wcześniej lekcje prowadziłam tylko i wyłącznie w Limassol. 2 lata temu skontaktował się ze mną ojciec Jerzy i spytał, czy nie chciałabym poprowadzić takich lekcji, takich katechez w polskiej szkole w Paralimni. Oczywiście zgodziłam się i dojeżdżałam.
Jak, nie wiemy jeszcze chyba, tak? Jak w tym roku będzie to wszystko wyglądało przez...
To znaczy w tym roku jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić o tym, jak to będzie wyglądać, z tego względu, że zawsze listy są zamykane na koniec września. Natomiast no, muszę powiedzieć, że w tym roku, wiadomo, mieliśmy pandemię, więc majowa uroczystość się nie odbyła, więc nie było komunii, nie było sakramentu Komunii Świętej. Natomiast we wrześniu w tym roku spotkam się z Z uczniami z rocznika 2019-2020, aby dokończyć lekcję oraz przewidziana uroczystość jest na 10 października tego roku, czyli komunia się odbędzie w październiku. Oczywiście o ile pandemia się nie rozszerzy, prawda, bo to wszystko zależy od tego.
Proszę powiedzieć, w których miastach odbywają się komunie święte?
To znaczy tak, ja miałam przyjemność oczywiście wiele lat, <laughs> tutaj oczywiście w Limassol.
Limassol. <laughs>
2 lata temu komunia, te dzieci, które uczęszczały na katechezy w Paralimni, przyjeżdżały na msze święte do Larnaki, dlatego komunia odbyła się w Larnace. Ale wiem również, że komunie odbywają się w Pafos. Jest tam pani, która również prowadzi tam takie katechezy.
Miałam przyjemność pójść do kościoła w Pafos i byłam bardzo zaskoczona, że msza, choć nie była po polsku, to ksiądz bardzo próbował mówić po polsku. Poznałaś? <laughs> To było wspaniałe.
Tak, oczywiście również od czasu do czasu jeżdżę do Pafos i tak oczywiście byłam na takiej mszy, gdzie naprawdę rewelacyjnie się ksiądz <laughs> sprawdził.
Atmosfera wspaniała. A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o wszystkie podręczniki, które dzieci potrzebują mieć na takiej katechezie, jak to załatwić, gdzie to załatwić, gdzie to kupić?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o takie nauczanie z podręczników, czyli katechizmów, wygląda to w ten sposób, że ja mam takie katechizmy. Natomiast nie trzeba zakupywać, dlatego że na każdą lekcję rzetelnie się przygotowuję oraz przygotowuję materiały, z których dzieci po prostu korzystają. Są to różnego typu obrazki, które wklejają, kolorują, oczywiście teoria modlitwy, prawda? Ale na samej teorii też się nie kończy, dlatego że wiadomo, że też trzeba zrobić wszystko, aby dzieci były zadowolone, aby ta lekcja ich nie nudziła, więc biorę gitarę, gram, śpiewamy, modlimy się wspólnie.
Mhm.
Wymyślam różnego rodzaju zabawy, krzyżówki, na przykład o tematyce religijnej.
Mhm.
Także świetnie się razem bawimy.
A proszę powiedzieć, z takich mieszanych rodzin, jak to wygląda? Bo na przykład jest wiele różnic. Na przykład Wielkanoc w Polsce, Wielkanoc katolicka i Wielkanoc na Cyprze są zupełnie różne. Czy dzieci pytają dlaczego, pytają o te różnice, czy rozumieją różnice?
To znaczy tak, faktycznie, no tutaj jak wiemy, no jest Kościół prawosławny, tak? Więc oni mają Te święta wielkanocne według kalendarza juliańskiego. Natomiast my, katolicy, mamy według kalendarza gregoriańskiego.
Ale księża corocznie...
Oczywiście tak, z tego względu, dlaczego mamy razem z Cyprem te święta? Dlatego, że po prostu w momencie, kiedy Polacy obchodzą w Polsce te święta, my pracujemy i nie możemy w tym momencie w pełni uczestniczyć w Triduum Paschalnym, tak?
Mhm.
Dlatego po prostu razem po prostu z Kościołem Prawosławnym wtedy możemy i w Wielki Czwartek pójść do kościoła, w Wielki Piątek, w Wielką Sobotę pójść, poświęcić pokarmy, przeżyć to w pełni.
A jak często odbywają się msze w języku polskim na Cyprze? I gdzie takie msze się odbywają?
To znaczy tak, w języku polskim w drugą sobotę miesiąca, każdego miesiąca, msza o 16:30 w Limassol. W drugą niedzielę miesiąca o godzinie 11 jest msza w Larnace.
We mszy w Larnace pomaga Dorotka, śpiewająca Dorotka, i pozdrawiamy Dorotkę.
Tak.
Dorotka uczestniczy we mszy, czyta, śpiewa przepięknie, zapraszamy.
Tak, oczywiście miałam przyjemność wielokrotnie współpracować z panią Dorotą, także w momencie, kiedy uczyłam dzieci z Paralimni, pani Dorota współpracowała ze mną. Oczywiście pięknie oprawiała mszę świętą, ja natomiast grałam na gitarze części stałe. Także miałyśmy okazję przez jeden rok <laughs> współpracować. Wcześniej też udawało się od czasu do czasu przyjechać z zespołem, zaśpiewać.
Oprócz komunii mamy jeszcze bierzmowanie. Czy również przygotowywujesz dzieci do bierzmowania?
To znaczy muszę zacząć od tego, że faktycznie moja przygoda z katechizacją tutaj na Cyprze zaczęła się od bierzmowania. Kiedy moje dzieci uczęszczały na lekcje religii do St. Mary's School, ojciec Zacheusz wtedy miał taką grupę młodzieży, kilka osób, które dopiero właściwie rodzice przylecieli na Cypr. I te dzieci nie mówiły ani w języku greckim, ani w języku angielskim. I wtedy ojciec Zacheusz zapytał się, czy po prostu można by było coś takiego zorganizować. I właściwie to była ta moja wielka przygoda.
Mhm. <laughs>
W tym samym roku, kiedy przygotowywałam tą grupę do bierzmowania, nagle pojawiły się dzieci do komunii.
Mhm.
Co prawda, ile tam tych osób było? No może 8. No ale jednak już 8 osób to jest znaczna grupa.
Tak.
Nagle się pojawiły, czyli po prostu
I te bierzmowania odbywają się w różnych miastach?
To znaczy tak, to znaczy w ogóle bierzmowania w tej chwili ja nie prowadzę. W tamtym roku miałam oczywiście grupę, to były dwie dziewczyny, jedna z Larnaki i tutaj jedna z Limassol dziewczyna, z tym, że zostałam poproszona, bo dwie osoby to znaczy jedna osoba zgłosiła się do St.
Mhm.
Mary's School. No i siostra poprosiła, czy ja bym nie wzięła grupy. I później się okazało, że jest jeszcze jedna dziewczyna z Larnaki, także były dwie dziewczyny faktycznie. Oczywiście do tej uroczystości również nie doszło. Myślę, że we wrześniu na mszy świętej ojciec coś więcej powie, kiedy się w ogóle odbędzie to udzielenie sakramentu bierzmowania.
Mhm.
No, zdarzyło mi się dwie albo trzy grupy, ale w tej chwili to tak wygląda, że po prostu kiedy zbierają się grupy i siostry uczą, przygotowują do bierzmowania, to po prostu tych osób nie jest zbyt wiele, dlatego wszystkie miasta się zbierają w jednej parafii, wtedy przyjeżdża biskup i udziela bierzmowania.
Mhm.
Bo wiadomo, że aby otrzymać sakrament bierzmowania, to jest potrzebna zgoda biskupa, tak?
Mhm.
Także tak to wygląda.
Wiele osób pyta nas, kiedy odbywają się polskie msze. Polskie msze odbywają się raz w miesiącu w Larnace, raz w miesiącu w Nikozji, w Pafos i
I w Limassol. I w Limassol w każdą drugą sobotę miesiąca o 16:30 serdecznie zapraszam.
szczegóły możecie znaleźć na naszej stronie. Msze w Kościele katolickim odbywają się również w języku angielskim i greckim.
Tak, oczywiście.
Jak długo trwa przygotowanie do Komunii Świętej?
Każdy rok szkolny to jest okres 10 miesięcy. We wrześniu, jeszcze do końca września można zapisywać dzieci. Z tego względu, że po prostu niektórzy dopiero przyjeżdżają, dowiadują się, że jest coś, że odbywają się katechezy.
Mhm.
Oczywiście można zapisywać dzieci telefonicznie, bądź informując ojca Zacheusza, ojca Jerzego.
Mhm. Jak długo trwa przygotowanie do Komunii Świętej?
Przygotowanie do sakramentu pierwszej Komunii Świętej trwa około 10 miesięcy. Do końca września zawsze są przyjmowane zapisy. Oczywiście można zapisać dziecko telefonicznie, można skontaktować się z ojcem Jerzym bądź z ojcem Zacheuszem. Wtedy powstaje lista i oczywiście z dniem 1 października zaczynamy rok szkolny.
Każdego roku w maju odbywa się uroczystość pierwszej Komunii Świętej, natomiast katechezy odbywają się jeszcze do końca maja.
Mhm.
Wtedy jest zakończenie roku szkolnego i w czerwcu, w drugą sobotę miesiąca odbywa się na zakończenie msza w języku polskim.
A w jakim wieku muszą być te dzieci?
To znaczy ze względu na to, że no to jest Cypr i wiadomo, te dzieci są w różnym wieku. Na ogół są to dzieci 7, 8, 9, 10-letnie.
I te dzieci w takim wieku to także
Tak, zdarzają się również dzieci starsze, 13-, 14-letnie.
Mhm.
No i oczywiście no, zdarzyło się też, że był jeden chłopiec 16-letni, no ale to są takie no niestety wyjątki.
Mhm.
A wiadomo, że jeżeli takie dziecko również, bądź młodzież można powiedzieć, chce przyjąć Pana Jezusa do swojego serca, no to jak najbardziej zapraszam
Proszę powiedzieć, skąd rodzice mogą postarać się o odzież specjalnie na ten dzień?
na tą uroczystość. Więc to wygląda tak, że oczywiście na początku, kiedy zaczynamy rok szkolny, czyli na koniec września, spotykam się z rodzicami oraz dziećmi, informuję, co jest wymagane do pierwszej Komunii Świętej.
Mhm.
No my tutaj na Cyprze jako takiego polskiego sakrum nie mamy, więc informuję, że należy mieć świecę.
Mhm.
Oczywiście jeżeli świeca jest od chrztu, to jak najbardziej nie trzeba zakupować nowej. Świeca, która jest zapalana przy chrzcie świętym, jest na całe życie. Informuję o tym, aby zakupić różaniec, medalik, książeczkę, czyli mały modlitewnik.
A odzież?
No i oczywiście zakupić szatkę, tak.
I to wszystko rodzice
I tak, we własnym zakresie, z tym, że zawsze, tak, z Polski.
z Polski, czy są...
Z Polski bądź te dzieci, które już miały komunię, rodzice między sobą po prostu sprzedają za niewielką kwotę, także można wtedy, zawsze rodzice kontaktują się ze mną, jeżeli chcą po prostu sprzedać taką szatkę. Ja informuję rodziców, że na przykład w tym roku mam dwie szatki, ewentualnie jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam.
Mhm.
Także tak to wygląda.
I jeszcze takie pytanie. Czy zdarzyło Ci się w Twojej karierze katechetki, że spotkałaś się z osobą dorosłą, która przyjmowała chrzest na Cyprze w Kościele katolickim?
To znaczy ja się tutaj nie spotkałam z tym.
Mhm.
Natomiast na pewno spotkam się z osobą dorosłą, która będzie przyjmowała sakrament pierwszej Komunii Świętej.
A, czyli są też i dorośli.
Są. Oczywiście są.
Aby przyjmować sakramenty, to nie jest tak, że wiek o tym mówi. Sakramenty można przyjmować, jeżeli się chce je przyjąć.
A proszę powiedzieć, co robisz w wolnym czasie? Jak wygląda Twoje życie poza pracą?
Jak wygląda, to znaczy poza pracą katechety, tak?
Tak.
To znaczy, no wiadomo, pracuję zawodowo.
A wolny czas?
Wolny czas. No trochę mam, szczerze mówiąc, mało tego wolnego czasu, ale jeżeli już go mam, na ogół jest to niedziela. Więc rano oczywiście o 8:00 do kościółka, a później wolny czas, czyli plaża, spacery.
Mhm. Ulubione miejsce na Cyprze?
Ulubione miejsca na Cyprze. Zimą Trodos.
Mhm.
<laughs> Później jest Larnaka u Łazarza.
Okej, a powiedz mi, co myślisz o jedzeniu cypryjskim? Lubisz kuchnię cypryjską?
To znaczy powiem tak, nie mam nic do kuchni cypryjskiej, <laughs> oczywiście jak najbardziej. Są potrawy, które lubię, jak cacyki na przykład. No ale raczej w domu gotuję po polsku, ze świeżych warzyw.
Mhm.
No ja to raczej muszę się pilnować, więc... <laughs>
Co zawsze zabierasz ze sobą z Cypru do Polski, kiedy odwiedzasz swoją rodzinę, bliskich?
Jeżeli chodzi o żywność, to halloumi. <laughs>
Mhm. <laughs>
Jeżeli chodzi o żywność, to zazwyczaj jest to halloumi, tak. Mój tata bardzo uwielbia.
Iwona, czy zaglądasz na stronę cypr24?
Tak, oczywiście.
Jakieś szczególne tematy Cię interesują?
To znaczy ogólnie czytam wszystko z tego względu, że no, jest bardzo dużo ciekawych informacji, dlatego no, w ostatnim czasie, no wiadomo, jest bardzo dużo tematyki na temat koronawirusa, no, na temat lotów, prawda? Niedawno moja córka przyleciała z Polski, także te loty mnie bardzo interesowały.
Mhm.
Także
Także bardzo my się cieszymy, że docieramy do tak wielu osób. Bardzo dziękujemy za Twój czas. Rodzice, wszystkie informacje, jak skontaktować się z Iwoną, polską katechetką, znajdziecie w tekście i w linku poniżej. Bardzo dziękujemy
dziękuję również za miłą rozmowę.
i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.